Siemano, z tej strony Wojmor i witam was bardzo serdecznie w poradniku. Um, dowiecie się dzisiaj, jak zrobić automatyczną potiarkę. Więc tak, najpierw będzie nam potrzebny tak, dozownik, dźwignię, mm, jakiś budulec, wiadro z wodą, wiadro z lawą, tłok i jeszcze ten statyw alchemiczny, a i skrzynki i leje. Dobra, to przejdźmy do budowy. Mm, musimy najpierw tutaj sobie odliczyć siedem klocków. No i teraz tutaj wodę wylewamy. Dobra, jeszcze jeden. Dobra, tutaj mamy naszą wodę. No i... No, przepraszam, źle robię, źle robię. Dobra, jeszcze raz. Mm, dobra. To najpierw wstawiamy nasz statyw alchemiczny. No lol. Dobra. Kładziemy statyw. Tu też nam się przyda. Będzie potrzebne. Tutaj bierzemy, dajemy dajemy skrzynkę i troszeczkę butelek z wodą. Wkładamy. A jak, no i jak widzicie, tutaj mamy nasze butelki z wodą. Więc tak. Będzie nam... Teraz musimy tutaj ścianę zrobimy. Bierzemy tabliczkę.
Okej. Tutaj teraz odliczamy siedem, cztery, pięć, sześć, siedem, ok. Dobra. Zróbcie tak. Tutaj trzeba teraz dispensery położyć. Dozowniki. Do góry muszą być koniecznie. O, tak. Teraz wylewamy naszą wodę. Mm-hmm. Czekajcie. Raz. Mm, tutaj jeszcze jeden dozownik. Dobra. I teraz wylewamy wodę. Okej. Dobra. Mm, tak. No i mamy tutaj nasz, nasze dozowniki. No i możemy tutaj sobie z drugiej strony uzupełniać różnymi pot-, potrzebnymi do potek rzeczami, tylko jeszcze najważne jest to, żeby tutaj dźwignię dać. Mhm. O tak. Dobra, co by włożyć? A na przykład, na przykład cukier. I, na, i możemy też brodawki. Dobra, cukier, a tutaj brodawki. Bierzemy. Jedną sobie weźmiemy. I żeby było nam prościej, to zrobimy jakoś tak. Gdzie to jest? Dobra. Tu. Nie, tu. Dobra, zrobię sobie tak, żebym zapamiętał. Okej, tutaj mamy cukier. Weźmiemy sobie ramkę na przedmiot. Ramkę na przedmiot. Okej. Dajemy. Tak. O. Tak możemy sobie oznaczać.
Okej. Dobra, tu mamy brodaweczki, brodawki. Więc tutaj damy, zrobimy tak. I brodawki. No to na, damy, weźmiemy sobie cukier na potiona szybkości. To jest płynie, płynie. No i tutaj mamy. I się nam powinna potka. No i się nam robi potka szybkości. Widzicie? Teraz jeszcze wystarczy brodawki. Brodawkę dać jedną. Hmm. Ładniej wygląda. Coś się robi? Nie. Nie, nie jestem alchemikiem, ale chciałem wam pokazać, jak się robi automatyczną pota-, potiarkę. Yy, więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć.